Kilkadziesiąt pań z kół gospodyń i stowarzyszeń z gminy Obrazów prezentowały umiejętności przygotowania pączków. Swoiste warsztaty były drugą odsłoną kulinarnych przygód z wójtem Tworkiem. Tym razem areną przygotowań obowiązkowych pyszności na tłusty czwartek była sala Ośrodka Kultury w Obrazowie.
Mamy tutaj panie z lokalnych stowarzyszeń, z Koło Kobiet Aktywnych z Bilczy. Pozwolę sobie tak to w ten sposób powiedzieć, są panie z Węgrc, są panie z KGW Chwałowianki, KGW Żurawianki. Są też zwykłe mieszkanki gminy Obrazów, które są niezrzeszone po prostu w żadnych stowarzyszeniach.
Przygoda kulinarna z wójtem Krzysztofem Tworkiem zapewne stanie się jednym ze stałych punktów kalendarza wydarzeń integrujących społeczność gminy Obrazów.
Mnie to cieszy, że mamy tak duże zainteresowanie, ale to jest zasługa głównie wszystkich kół, stowarzyszeń, osób fizycznych, tych wszystkich, którzy tu dzisiaj przyszli, bez względu czy robić, czy degustować.
Kulinarna podróż z wójtem rozpoczęła się w Żurawicy, gdzie panie z koła Żurawianki wspólnie z Krzysztofem Tworkiem piekły chleb według przepisu włodarza gminy. Teraz przyszła pora na pączki. Wspólne smażenie okrągłych kulek z nadzieniem o różnych smakach ma integrować lokalną społeczność.
Przede wszystkim ma to służyć głównie integracji, wymianie pomysłów, przepisów, a wszystko dla dobra rodzin i mieszkańców.
Wspólne smażenie pączków ma służyć temu, aby naszą lokalną społeczność zaktywizować do współpracy i pokazać im, że wspólnie też możemy coś zrobić. I nawet takie, można powiedzieć, z powodu błahe smażenie pączków też łączy naszą lokalną społeczność.
Krzysztof Tworek przyznał, że nie jest fachowcem w przygotowaniu pączków, ale za to uwielbia je jeść. Najbardziej smakują mu z nadzieniem porzeczkowym.
Muszę się przyznać, pączków nie umiem robić, ale za to uwielbiam je jeść.
Uczestniczki przygody kulinarnej z wójtem Tworkiem wznosiły się na wyżyny swoich umiejętności. Pokazywały, że umieją pracować zespołowo. W kole Żurawianki rządziła specjalistka od wypieków. To pod jej kierownictwem i według jej przepisu powstawały pączki.
Wszystko wspólnie robiliśmy, dziewczyny też pomagały. Ja im tylko dyrygowałam, co i jak mają zrobić.
No to taki szybki przepis.
Na 600 gram mąki, 4 żółka, 2 białka, 3 łyżki cukru, 333 deko drożdży. No i masełko oczywiście na koniec. Wyrobić to dobrze i będziemy smażyły.
Jak było wyrabiane ręcznie czy mechanicznie?
Nie ręcznie, mechanicznie nie, bo ja jestem tradycyjna.
I coś mnie ta mechanika nie przekonuje, bo jednak ręka jest ciepła i ten drożdżowe ciasto rośnie właśnie przy ręce.
Dla Stowarzyszenia z Tradycją w Przyszłość z Głazowa środowe smażenie w Obrazowie było doskonałym treningiem przed czwartkowym. Panie w remizie w Głazowie będą smażyć pączki dla mieszkańców swojej miejscowości, jednocześnie podkreślając, że inicjatywa wójta jest fajna.
Bardzo nam się podoba.
A bardzo fajnie, ale my u nas we wsi też co roku smażymy. To nie to, że dzisiaj jest, ale w Obrazowie to nie było nigdy.
Tak?
No.
Czyli warto było przyjechać?
Pewnie jutro będziemy we wsi smażyć.
Zapraszamy.
Tak.
Liczna i dobrze zorganizowana grupa z Bilczy pracowała zespołowo. Panie z tej miejscowości zapewniały, że ich pączki będą puszyste. Dzień dobry, a co panie teraz robią?
Przesiewamy mąkę i napowietrzamy.
To jest potrzebne, niezbędne?
Potrzebne, niezbędne do znakomitych pączków.
Ale co to daje, takie przesiewanie i napotrzebowanie?
Puszysty pączek.
Będą puszyste, napowietrza się, jest leciutka.
Efektownie, z wykorzystaniem miksera, a co ważnie, efektywnie pracowały władze Rady Gminy pod kierownictwem przewodniczącej Teresy Szczudło. W tym teamie znalazła się Anna Paluch, dyrektor Kieleckiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Panie podczas pichcenia przepowiedziały, że dyrektor Armiru będzie kandydowała w jesiennych wyborach.
Tu się rośnie, tu miesza ciasto, tu się studzi masełko, a pani poseł już przesiewa mąkę.
Tu rośnie, rozczyn rośnie. Nie poseł, pani dyrektor.
Pani dyrektor, Boże, przepraszam.
Już cię
Z Anią mi się pomyliło. Same Anka, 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 no i koniec.
Już cię.
A może kiedyś jeszcze?
Oczywiście, to jest proroctwo.
Gratuluję, gratuluję.
Chwałowianki zapewniały, że przygotują pączki w myśl zasady dla każdego coś dobrego. Będzie to kilkadziesiąt pączków z różnymi nadzieniami.
Robimy z dwóch porcji, ponieważ no, myślę, że jest nas wystarczająco dużo, tak żebyśmy mogli sobie wszyscy podegustować. Będziemy teraz tak, dodawać żółteczka, następnie trochę tłuszczu i mamy już tutaj cukier podany, także będziemy tylko to wyrabiać. I to będzie nasza wersja pączków. Zobaczymy. Nadzienia przeróżne, także zobaczymy. Dla każdego coś dobrego.
Mimo że zespoły przygotowały pączki według różnych przepisów, wszystkie były jednakowo pyszne. W najbliższym czasie samorząd gminy ma zamiar do spotkań kulinarnych wprowadzić element rywalizacji.
Mi się tak marzy, bo tutaj zwróćmy uwagę, że wiele pań mówi, że jednak najlepsze jest, jak to się wszystko ręką miesza, że jest zupełnie inny smak. Ja więc mam taki pomysł, żeby zrobić wyzwanie, to znaczy się ten słynny robot, nie będę tutaj wymieniał nazwy, kontra człowiek i degustacja.
Z pachnącego pączkami Ośrodka Kultury w Obrazowie Jerzy Strzyż, STV Info.